Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Nowinki. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam najnowszy snapshot Minecrafta piętnaście W trzydzieści jeden A, w którym naprawdę zostało dodanych masakrycznie dużo zmian, więc odcinek może być długi, ale na pewno będzie treściwy i postaram się go zrobić jak najlepiej potrafię. Dzisiejszy dzień jest szczególny. W dniu dzisiejszym wyszedł pierwszy snapshot do Minecrafta jeden kropka dziewięć. Dzisiaj dobiliśmy pięć tysięcy widzów na moim kanale oraz dzisiaj mija trzecia rocznica od założenia tego kanału. No naprawdę, muszę wam wszystkim za to wszystko podziękować i mam nadzieję, że kolejne trzy lata przetrwamy i kolejne pięć tysięcy widzów przyjdzie. A tymczasem zapraszam was na odcinek, w którym postaram wam się przedstawić wszystkie zmiany, które zaszły w snapshocie piętnaście W trzydzieści jeden A. Zapraszam! Została dodana oburęczność. Za pomocą przycisku F dany item, który mamy w pasku narzędzi, przenosi się do drugiej ręki. Samą oburęczność możemy włączyć i wyłączyć w opcjach w menu gry. Zostały dodane bloki purpuru. Z nich możemy zrobić pilary, schody czy też półbloki. Crafting ich wszystkich widzicie właśnie na ekranie. Zostały dodane cegły z endstone'a. Robimy je z czterech klocków endstone'a. Zostały dodane Chorus Plant i Chorus Flower. Są one tymi drzewkami z nowego The Endu. Można je posadzić tylko i wyłącznie na endstone'ie. Po zniszczeniu dolnego bloku drzewka, wszystkie bloki od zniszczonego bloku w górę ulegają zniszczeniu, a stawiając Chorus Flower wyrośnie z niego duże drzewo. Zjadając to, co leci po zniszczeniu drzewa, czyli Chorus Fruit, jesteśmy teleportowani w randomowe miejsca. Zostały dodane buraki. Ich nasiona można znaleźć w nowych dungeonach generowanych w Endzie. Służą one do rozmnażania świn, a z sześciu buraków możemy zrobić jedną zupkę. Również zostały dodane świece kresu. Możemy je znaleźć w nowych dungeonach w Endzie. Można je stawiać na wszystkich stronach bloków, można na nich stawać, a światło wydzielają takie samo jak pochodnia. Od teraz w prawym górnym rogu będziemy widzieli, jaki efekt mamy na siebie nałożony.
Dodano ścieżki. Aby ją stworzyć, należy kliknąć prawym przyciskiem myszy, trzymając łopatę w ręce. Zostało dodanych czternaście nowych strzał oraz głowa smoka, ale póki co nie ma ani craftingu, ani sposobu na ich pozyskanie. Prawdopodobnie to wszystko dostaniemy w następnym snapshocie. Przejdźmy do zmian w The Endzie. Od teraz na środku głównej wyspy od początku już jest portal do normalnego świata zbudowany z bedrocka, lecz nie jest jeszcze aktywowany. Dopiero po pokonaniu smoka on się aktywuje. Również słupy z obsydianów nie są już porozmieszczane po całej wyspie randomowo, lecz tworzą mały okręg wokół całego portalu. Zaobserwować można, że kryształy, które regenerują zdrowie smoka, niektóre z nich są otoczone kratami. A po pokonaniu smoka pojawia się brama do nowego The Endu. Działa ona w sposób taki, iż teleportuje nas około tysiąc kratek od głównej wyspy w miejsce, gdzie spawnuje się nieskończona ilość podobnych wysp wypełniona nowymi drzewami endowymi oraz gdzieniegdzie nowymi strukturami, które za chwilę zobaczycie. Został dodany nowy mob, Shulker. Tak jak na przedstawionych filmikach, strzela on w nas swoimi pociskami. Kiedy nas trafi, my dostajemy efekt lewitacji i wznosimy się ku górze. On sam posiada fa- bardzo fajną animację obkręcania swojej górnej części bloku, w której on sam się ukrywa. Póki co nic z niego nie dropi. Jak widać, nowe dungeony stosunkowo bardzo rzadko się generują, lecz jeżeli już taki nam się wygeneruje, to naprawdę mamy z niego bardzo duży profit. W dungeonach możemy spotkać endowe skrzynie, narzędzia oraz zbroje poenchantowane na najwyższe enchanty, czy też moim zdaniem rzeczy, które już są naprawdę przesadą, między innymi statyw alchemiczny, czy też beacon. Warto również zauważyć, że właśnie miejsce, w które teraz widzicie, w którym znajduje się beacon, przypomina tak jakby mały stateczek. W głowie smoka po zasileniu czerwonym proszkiem pojawia się animacja ruszania mordą. Od teraz mapę można trzymać w jednej ręce. Podobno, aby odrodzić smoka kresu, należy ułożyć głowę z gliny w kształcie creepera. Mi się niestety to nie udało i prawdopodobnie w tym snapshocie jeszcze to nie działa, ale już myślę, że w następnym odrodzić smoka kresu będzie można.
Z dzisiejszego odcinka nowinek to byłoby na tyle. Nawet sobie nie wyobrażacie, ile pracy i nerwów kosztowało mnie wykonanie tego odcinka. Montaż i nagranie pięciominutowego odcinka trwał ponad trzy i pół godziny. Mam nadzieję, że docenicie to i pozostawicie po sobie chociaż łapkę w górę i miły komentarzyk. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o zmianach i czy pierwszy snapshot do wersji jeden dziewięć wam się podoba. Teraz krótka informacja dla osób, które czekają na dzisiejszy SnapCraft. No niestety pojawiła się na Twitterze Dinnerbona wiadomość, że ten snapshot jest jeszcze problematyczny i żeby lepiej nie odpalać swoich światów na nim, ponieważ może coś się z nimi stać. Ja do jego rady się przystosuję i postanowię jeszcze nie grać na moim świecie na snapshocie i poczekam na wersję stabilną, na której pójdziemy na odcinku pokonać smoka. Póki co nie wiadomo, kiedy się pojawi, może pojawi się w każdej chwili, może jeszcze dzisiaj wieczorem. Kiedy tylko się pojawi, ja zasiadam do nagrywania odcinka i idziemy do endu. Więc to byłoby na tyle. Dzięki wam wielkie za obejrzenie, dzięki za trzy lata spędzone na YouTubie, dzięki wam za pięć tysięcy widzów. Jestem wam niesamowicie wdzięczny. Do zobaczenia za tydzień. Od teraz nowinki będą w środę, ponieważ w środę wychodzą snapshoty. Na razie, siemanko i cześć!